Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i nie miało być już openingu Match Attaxów, ale jednak jeszcze mamy tutaj, więc no otwieramy ostatni, to już na pewno jest opening i dobra, lecimy. Popatrzcie, mamy tutaj takie oto pojemniczki, no i najpierw sobie otworzymy oczywiście te duże i potem przejdziemy do tych ekskluzywnych. Otwieramy i lecimy z openingiem. Poczekajcie, bo ja tutaj nie mogę tego otworzyć. Dobra. I lecimy. Juventus. Patrzcie, mamy znowu Juventus. Mamy trenera. Mamy Bolonię. Mamy, znaczy Romę mieliśmy. Real Madryt, Inter. Tutaj bazówki lecą teraz. Okej, dobra, fajna karta Manchesteru City. O, popatrzcie, polską kartę mam. Więc fajnie. Tutaj schowam. Dobra, i lecimy dalej. Co tutaj dropnie? Może coś fajnego. Przydałoby się. AC Milan też mamy. Dobra, i teraz zaraz, no jeszcze trochę tych bazówek. I zatrzymamy się na tych kartach, na tych lepszych. Dobra, mamy tu już te lepsze karty. Rafael Leão, bardzo fajna karta, bardzo ładna. AC Milan. Inter, też bardzo fajna karta. Czekajcie, bo one mi się tak rozjeżdżają. Kolejna karta Rangers. Emiliano Martinez, De Gea. A teraz Aston Villa, Manchester United. No bardzo fajnie, Garnacho. Potem mamy Feyenoord. Okej, i lecimy dalej. O, Di Maria, Di Maria, go mam. Dobra, no i mamy tutaj jeszcze z Leverkusen i piękne, pięknie wyglądające karty Manchester City. Okej, bardzo fajny drop. Teraz lecimy z tą saszetką. I uwaga, co tutaj się trafi? Tu wiemy już, ale znaczy no to wiemy już, co się trafi, nie? Ale ja tutaj kupiłem najbardziej to pod Mbappé. Dobra, mamy Diaz, Mbappé i to właśnie pod niego kupiłem najbardziej ten właśnie box. Lamine Yamal i jeszcze panią taką z Chelsea. Więc ogólnie bardzo fajny drop, popatrzcie sobie.
Znaczy, no drop, no to było akurat gwarantowane. Polecam tą paczuszkę, naprawdę polecam paczuszkę. Bardzo fajna. Dropnąłem bardzo fajne karty, jak na przykład o BVB. I jest to na pewno bardzo fajne. Ja już będę się z wami żegnał. Może taki krótki odcinek, ale po prostu chciałem wam pokazać, jak otwieram. Popatrzcie jeszcze sobie, jakie ja mam tutaj karty. Ok, tutaj mam jeszcze taki stosik. No i to było na tyle. Pa, pa.